Witam. Dzisiaj zapraszam Was do ćwiczeń na mięśnie pośladków i na mięśnie ud. Popracujemy nad przywodzicielami i mięśniami smukłymi. Zapraszam do ćwiczeń. Zaczynamy ćwiczenie. Leżymy na boku. Wyciągnij rękę, połóż, oprzyj sobie głowę na ramieniu. Z przodu podpieramy się dłonią. Nogi wysuwamy nieznacznie w kąt, w róg maty. Pięty w tył, palce do przodu. Brzuch wciągnięty, tak? Aktywujemy mięśnie powerhouse, wciągamy pępek do kręgosłupa. Tworzymy sobie gorset stabilizujący tułów. I też w ten sposób, żeby delikatnie wyczuć wcięcie pod talią, tak? Czyli napinamy brzuch. Stabilizujemy. Bark jest nad barkiem. Ok. Zaczynamy górna noga. Palce point, czyli palce obciągnięte i kierujemy nogę powoli w górę i w dół. Wdech do góry i wydech. Wdech. Tutaj cały czas jesteśmy stabilnie, nie kołyszemy się. Tułów jest nieruchomy. Sama noga w górę i w dół. Do góry i w dół. Sześć. Powoli pięć. Cztery. Ciągniemy z każdym wyciągnięciem. Staramy się wydłużać nogę. Czujemy, jak nasze udo się rozciąga, mięśnie się wydłużają. Ostatni raz. Do góry. Cały czas brzuch wciągnięty. I na chwilkę odłóż, odpocznij. Wdech nosem, wydech ustami. Unosimy znowu górną nogę. I teraz prowadzimy nogę przed siebie, tak? Do przodu i w tył. Tylko idąc w tył pamiętamy, żeby się znowu nie kołysać. Tutaj jest stabilizacja. Noga idzie w przód, na linii z, z biodrem. Cały czas ją prowadzimy w jednej linii. I w tył. Do przodu i do tyłu. Sześć. W tył. Pięć. Znowu wydłużamy nogę. Chcemy ją wysmuklić. Wydłużyć nogi. Trzy. Powoli, z kontrolą. Nie szarpiemy ruchu. Ostatni. Zatrzymaj i odłóż. Chwileczkę odpoczywamy. I znowu unosimy nogę. Delikatnie kierujemy ją w przód. Palce point. I zataczamy małe kółeczka. Małe, piękne, okrągłe kółeczka. Pięć okrążeń w jedną stronę Idziemy nogą w tył, cały czas stabilizujemy, brzuch wciągnięty i w drugą stronę zataczamy małe kółka. Pięć i powrót. Delikatnie uginamy kolano, delikatnie przyciągamy nogę do siebie, odstawiamy stopę jak potrafimy całą albo tylko palce. Teraz mięśnie przywodzące, pięta w górę, palce w dół i ciągniemy nogę do góry i odkładamy centymetr nad karimatę. Do góry i odłóż. Do góry. Wyobraź sobie, że ciągniesz na nodze, że na nodze masz położone książki, tak? I podnosimy, używamy całej siły, żeby podnieść do góry i w dół. Dźwignia w górę i w dół. Jeszcze trzy, dwa i ostatni. I ugnij kolana. Zahacz się palcami dolnej stopy, połącz ze sobą pięty. Tak? Popraw pozycję, stabilizuj z przodu, zaangażuj mięśnie głębokie brzucha, wciągając brzuch, przyciągając pępek do kręgosłupa. Mięśnie pośladków bardzo będą pracowały teraz w tym ćwiczeniu. Otwieramy na zewnątrz i zamykamy. Otwieramy, staramy się, żeby pięty były połączone razem. I zamykamy. Siedem, sześć. Kiedy noga idzie w górę, spinamy mocno brzuch. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Powinniście już coś poczuć na pośladku. Ostatni. I wystarczy. Obracamy się na drugi bok. Robimy taką samą liczbę powtórzeń na jedną i na drugą stronę. Czyli znowu, najpierw możecie się ułożyć ca- całe ciało w jednej linii, bark nad barkiem. Jeśli jest Wam wygodniej, możecie sobie ugiąć ramię bądź podłożyć poduszkę pod głowę. Z przodu stabilizujemy. Następnie nogi kierujemy w róg maty. Wciągamy pępek do kręgosłupa. Nieznaczne wcięcie w talii, tak? Palce point i noga w górę. Wdech i wydech. Wdech do góry i wydech. Pamiętajcie, wychodzimy tak wysoko, jak pozwala nam na to nasz gorset mięśniowy, tak? Jeżeli czujemy, że tutaj w tej pozycji nam się już coś kołysze, kołyszemy się na boki, opuszczamy nogę, zostajemy tylko na tej wysokości. Do góry, z czasem mięśnie nauczą się ruchu, wydłużą się i będziemy mogli podnosić wyżej nogę. Na razie zostajemy W bezpiecznej pozycji. Do góry i w dół. Pięć. Wydłużamy z każdym ruchem. Jeszcze trzy, dwa i ostatni raz w górę. I chwilka odpoczynku. Dobra. To jeszcze raz. Podnosimy cały czas. Tak jak mówiłam, nogę prowadzimy w linii z biodrem. Powerhouse zaktywizowany. I idziemy nogą w przód i ciągniemy w tył. Pięta idzie lekko do tyłu. Tutaj powinniście w tym ruchu już poczuć również pracę. Pośladka w przód i w tył. Ściskamy brzuch. W przód, w tył. Cztery, jeszcze trzy, dwa, ostatni. I wracamy na chwileczkę, odpoczywamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Zaciskamy brzuch, noga lekko w przód i pięć kółek w jedną stronę krążenia, całą nogą kółka, nie tylko kostką, nie tylko piętą. Idziemy w tył i w drugą stronę. Krążymy z tyłu w drugą stronę. I powrót, przyciągnięcie kolana do klatki piersiowej. Odstawiamy stopę, dolna noga pracuje. Podnosimy książki do góry, pięta w górę, palce w przód i w dół. Do góry i w dół. Sześć, pięć, pięta do sufitu, spinamy brzuch. Trzy, ciągniemy, ciągniemy i zostawiamy centymetr nad matą. Ostatni w górę i uginamy obydwa kolana. Ostatnie ćwiczenie w tej serii. Pięty są połączone. Otwieramy na zewnątrz i zamykamy. Otwieramy mięśnie pośladkowe i zamykamy. Otwieramy powoli, zamykamy. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni. Zamykamy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne ćwiczenia.